Siema, z tej strony Fabian, będziemy grać sobie w e, Five Nights at Freddy's. Jak napisałem w opisie odcinku, teraz możecie zajrzeć, e, jak ma, chcecie, e, że to jest odcinek, no zobaczcie sobie po prostu w opis. To jest odcinek, który na bieżąco. Mogę tyle zdradzić, dobra. Jest noc trzecia. Wcześniej <laughs> nagrywałem jeszcze w lutym e, tamten odcinek, co pierwszy wrzuciłem z Fnafa, więc śmieszny miałem głos, więc no przynajmniej jakieś wspomnienie będzie śmieszne. E, więc dobra. Mm. To co, będziemy lecieć, co jest trzecią nocą. Sprawdzałem, czy nagrywa się, dobra, lecimy. Jak to dawno nie grałem, to Fnafa. Masakra. I też napisałem, dlaczego nie było w niedzielę odcinka. W opisie. Wszystko jest napisane. Już! Już tak szybko? Nawet nie zdążyłem się obrócić, a już mi Chica znikła. Gdzie jest ta Chica? O, ty lamusie.
Hello, hello. Hey, you're doing great. Uh, most people don't last this long.
Mhm.
I mean, you know, they usually move on to other things by now.
Tak.
Uh, I'm not implying that they died. That, that, that's not what I meant. Uh, anyway, I, I better not take up too much of your time. Uh, things start getting real tonight. Uh, uh, hey, listen, I, I had an idea. If you happen to get caught and want to avoid getting stuffed into a Freddy suit, uh, try playing dead.
Tu coś jest.
You know, go limp.
Mówi o ukrytych pokojach.
Then there's a chance that uh, maybe they'll think that you're an empty costume instead. Uh, then again, if they think you're an empty costume, they might try to stuff a metal skeleton into you.
Właśnie jest ukryty pokój. W tym oto miejscu. Jest tu ukryty, patrzcie, na kamerach widzimy tylko to, a tu jeszcze jest jakaś rzecz.
I wonder how that would work. Yeah, never mind. Scratch that. It's best just not to get caught. Um, uh, okay, I'll leave you to it.
Cofnęła się Chica.
See you on the flip side.
Super. Zobaczę, czy wszystko się nagrywa. Dlatego tak altabuję, więc widzicie teraz słabsze te. Dobra. Jestem w grze ponownie. No Chica walło. Wystraszyła mnie ta Chica. Specjalny, kurde. To ona ma fajne... To się na mnie lampi.
Nara Chica. Wiem, że jej tam nie było, ale... Dobra, w sumie nie muszę się martwić tym. No. Pokaż się w tych drzwiach. Nie wiem, czy my to wytrwamy. Chica. Wiem, że chcesz się... Jak chcecie oczywiście potem pojedynce FNAFa dwa, to napiszcie w komentarzu. Chętnie nagram. Co to było? Mówię, chętnie FNAFa dwa nagram wam. No dobra, jako tako. Foxy coś odzywa. O, chodzi coś. Słyszałem to. Chadzam, bo słyszałem, jak podchodził. A wychodziło. Cyk. Chica idzie. Nie znaleźć na kroki po niego. Ja się wystraszę jak ciul. Spojrzę w, w Chikę. Oho. Freddy na mnie się patrzy. Była w kuchni. Ciekawe, co tam jest w tym wencie. Bo tam jest went w ogóle za moimi drzwiami. Ciekawe, co tam mają. Co? Co jest? O! What the f... Zapomniałem o Foxym, że on będzie byk. Ale się wystraszyłem teraz, ty. Zapomniałem o tym totalnie, się teraz tak... Jezus, jak się zesrałem w porty. Nie wierzę w to. No niezły Foxy. To niezły byczek. Ja nie mogę, to za chłop. Zapomniałem jeszcze o nim. Za dużo jest animatorów. Co za dużo? No cztery to nie wiem, czy jest dużo. Jak się zesrałem, nie? Ja nie mogę.
Co tu się odwaliło? Jeszcze raz. Będziemy robić sobie, spróbujemy jeszcze czwartą gdzieś trzasnąć. Eee, w drugim odcinku już. Teraz zrobimy tylko tę trzecią noc. Bo ta trzecia nie będzie taka łatwa, coś czuję. Więc teraz będziemy robić jedną noc po odcinku. No, tamte dwie zrobiłem, bo fajnie się grało, a teraz to tak kurde. To będą fajne game'y oczywiście na kanale jeszcze. To nie, to jest to nie koniec. Z Bonnie ma z oczami. No dobra. Muszę patrzeć na tym Foxym. Chica już jest na jeden B, czyli na takim tam się je i tak dalej. Kurde, się ustraszyłem. Już tak szybko? No nieźle. Tutaj już jest. Foxy mi się już pokazał. To są pewnie easter eggi. No spokojnie. Nasłuchujemy. Wolę to sprawdzić jednak. To jest fajne. Aktualizacja była in tego Nvidia, widzę, że mam mniejsze F P S w prawym górnym. I tego chyba nie widzicie, nie jestem pewny. Uuu! Foxy! Ja się teraz nie dam. Zapomniałem wam powiedzieć, że na sto subów będzie kamerka na odcinkach. Powiem wam tyle. Że polecam wbić sto subów, bo będzie naprawdę kamerka. Tylko żeby nie było tak, że bijecie sto subów i potem odejmiecie mi tam suby, no to nie, nie będzie pojawiała. Będzie stałe sto subów albo więcej, będzie kamerka wtedy. To będzie taki specjal fajny. Normalnie kamerka będzie. Zainwestuję wtedy w kamerkę. Więc raczej to wak- może wakacje, do wakacji nam się uda. Właśnie zainwestować, żebym kupił sobie kamerkę. No i będziemy, tylko musi te sto subów, nie? Mówię, jeżeli odejmiecie mi na przykład będzie dziewięćdziesiąt dziewięć, no to nie będzie kamerki. Jeżeli będzie sto subów się trzymało albo więcej niż sto, no to moi drodzy, kamerka będzie się pojawiała na odcinkach. W końcu trzeba z tą kamerką coś działać, a nie? Co kupię jakąś kamerkę za dwie, no nie wiem ile tam nie będę się chwalił yy, cenami. Nie wiem ile kosztują, ale sobie kupię i będzie git.
U, Chica. Też miniaturki teraz w Photoshopie zacząłem robić. Powiem wam tyle. Dajcie lajka, mi się podoba seria oczywiście z FNAFa i będą chyba ta druga i trzecia też część. I zapomniałem powiedzieć, że... Co chciałem powiedzieć? <laughs> Że ten... Chica czy kto? Freddy się ruszył? Nie się Freddy ruszył. Mam taktykę, że kamery, dwa światła i to. Dobra. Mamy taktykę już na kurde jak na czwartej o piątej nocy. Czy na szóstej o piątej, sorry. No co? Widzę Fredzia. Nic nie ma, super. Fredzio w toaletach siedzi. Dobrze wiedzieć. Bonnie jest w Parts and Service. Chica nie jest w kuchni, dobra. Co ja zrobiłem? Foxy. Biegnij. Czekajcie, bo... Nie wiem, to po mnie przyjdzie teraz. Bonnie pod drzwiami stoi.
To jest fajna taktyka. A gdzie będą film pojawiać się z montażów? Tutaj FNAFa, no bo co tam w FNAFie mogę montować? No mogę jedną rzecz montować. To sprawdź, gdzie jest Fredzio. Szóstka. A Bonbon? Tutaj jest. Chica na miejscu stoi. Słyszę. Jest chyba tam, gdzie jest ten went. Tutaj. Zrobię wam jeszcze strzałkę. Chociaż nie ma po co, bo przecież wiecie, gdzie jest went. Widać. Co ja potem będę strzałki robił jeszcze. To jest przesada. It's me? Czekaj! Myślałem, że Freddy stoi już mi za tymi. Tutaj z tyłu. Zamykał drzwi, bo nie wiem. Ledwo nam się to uda wytrwać może. O nie, Fredzio, Fredzio. Bo on jest tam, dobra. Teraz nie robię nic. Proszę, żebym to wytrwał. No i wiecie, co się dzieje? Mamy to!
Yy, czekajcie, bo tu musiałem odpisać. Yy, dobra, gramy czwartą noc. Ale chyba nie przejdziemy. Też tak sądzę, że nie. On już nie. Czwartą noc zostawimy sobie chyba na następny odcinek.
Day four, I knew you could do it. Uh, hey, listen, uh, I may not be around to send you a message tomorrow.
Przecież dobra, nie. Nie wiem, dawać. What the fuck, to u mnie?
It's been a bad night here for me.
Ja pierdolę.
Um, I- I'm kinda glad that I recorded my messages for you uh, when I did. Uh, hey, do me a favor. Uh, maybe sometime uh, you could check inside those suits uh, in the back room.
O kurwa. Powalone to jest.
I'm gonna try to hold out until someone checks. Maybe it won't be so bad. Yeah, I, I, I would love what was in all those empty heads back there.
Co to tak napierdala? Przeklinając.
You know.
Wszystko oczywiście ten.
Oh no.
Nie było słychać tych. Wow, wow, wow! Sorry, że się wydarłem, się boję tego. Ale mi... O Jezus. Nie, moi drodzy. Tak jestem zesrany, że... Widzę się Freddy, ale ja mam to gdzieś. Ponoć jest easter egg tutaj z Golden Freddy. Moi drodzy, sorry, ale tak jestem zesrany. Znaczy nie, że jestem zesrany, ale miała być jedna noc, więc w tym odcinku mamy tylko noc. E, mm, szybko, noc trzecią. Więc to było na tyle. Cześć, siemanko, do następnego. W następnym odcinku zrobimy sobie kolejną noc.